Tą Alfą przybyliśmy na imprezę włoską.
Tą Alfą.
Tą Alfą.
Przyjechaliśmy na imprezę pod tytułem Forza Italia. Elegancko.
Piękne czerwone X1.9 zapowiadało wspaniałą włoską motoryzację. Mnie taka 500, czyli właściwie 595 Abarth, rzuca na kolana. Już wtedy z tej maleńkiej 600 potrafili wykrzesać aż 30 koni mechanicznych. Alfa to właściwie Anonima Lombarda Fabryka Automobili. Romeo pochodzi od nazwiska przemysłowca, który w 1915 roku kupił fabrykę. To piękne białe coupé to nic innego jak Giulia GT Sprint Veloce.
No i co tam, Maciejka, znalazłeś ciekawego? Jakie samochody ci się podobały najbardziej?
Nie wzruszają się starsze Giulie,
Starsze bardzo. I te, które mi się nigdy nie podobały, czyli te kanciaste Giulie, takie karabinierskie, one mi się zawsze wydawały bardzo brzydkim samochodem, a teraz jak oglądam te furki
a dzisiaj uzyskały swój styl i swoją klasę.
i w detalu mają choćby klameczki, to wygięcie przedniej szyby i tylnej takie prawie pod kątem prostym. Niesamowite smaczki w tym samochodzie są, przetłoczenia blach. No, cudeńko.
W 1965 roku na bazie Alfy Giulietta Coupé powstał piękny GT 1600 Junior. Wśród alfistów są tacy, którzy są zakochani tylko w modelu GTV.
Tą GTV jeździłeś?
Tą nie, ale ty jeździłeś tą jeszcze poprzednią, przypomnę.
Ale poprzednią, ale ja mówię o tym kanciaku GTV.
Tą jeździłem, ale krótko, ponieważ to była GTV-ka, która miała taką wadę, że nie dojeżdżała.
A, okej.
Bo ona się grzała i wybuchała, ale to przepiękne auto.
A, okej. Alfa 164, z tego co pamiętam, to jest Alfa, którą pamiętasz ze swojego dzieciństwa, gdyż twój tatuś Włodzimierz jeździł takim autem,
Już posiadam ją mój stary. Autem 3-litrowym, a to jest bardzo ładne, bo to jest Alfa maszyną do pisania.
znaczy z kalkulatorem i maszyną do pisania, tak, połączoną oczywiście. Tak, to był tak zwany, w dawnych czasach mówiło się komputerek, ale tu można mówić o komputerze.
Ale taka ilość klawiszy na tej desce rozdzielczej, jak
Można się pogubić, trzeba się było zatrzymać, żeby znaleźć ten guzik, który odpowiadał za coś.
maszyna do pisania.
Tak.
Pomarańczowe Lamborghini Huracan, której nazwa pochodzi od hiszpańskiego byka z hodowli Conde de la Patilla. Trzeba przyznać, że jest to całkiem szybki byk. Potrafi bowiem rozpędzić Huracana od 0 do 100 w czasie poniżej 3 sekund. Trzeba przyznać, że takie Lamborghini było zawsze największą konkurencją dla słynnego Ferrari. Takie 308 to model dość grzeczny, posiadał tylko 240 koni. A my wróćmy na chwilę do kultowego X1.9. Kultowego dwudrzwiowego auta z centralnie montowanym silnikiem. A tuż za nim kultowa Testarossa.
Co się panu tu podoba najbardziej?
Najbardziej podoba mi się mój następny samochód po Marei. I to jest Fiat Coupe, który stoi tam 2.0 Turbo.
Który to?
Niebieski, brzydki kolor, nikt go na pewno nie będzie chciał kupić, dlatego ja go wezmę. Ostatecznie, ale jeszcze nie teraz.
To będzie auto Suszczewskiego.
No tak twierdzi.
Niestety być może będzie właścicielem on, nie ja.
Tak ci się też podoba?
Bardzo. Już kiedyś byłem bliski zakupu wersji nie turbo dwulitrowej, a ten sympatyczny kolega kupi turbo.
No kupi, kupi. Jak kupi, to będzie miał.
Jak kupi, to będzie miał. Na razie będziesz.
A będziesz chciał się przejechać?
A dasz?
A dam.
Dobra.
Dobra. A co dasz?
Kawę zrobię.
Kawę?
Ten piękny model 4C produkowany jest w fabryce Maserati.
Piękny kultowy klasyk.
Starałem się, żeby tak wyglądała.
I tak wygląda.
Bardzo się cieszę, że takie wrażenie robi, no, że nie tylko na mnie.
A który silnik?
To jest dwulitrówka.
Lutówka.
Tak.
Czyli ta mocniejsza w miarę.
119 koni w oryginale.
Awantura. Ale nie chodzi o moc, chodzi o urok.
No to przede wszystkim, ale też fajnie jest, jak jest się czym odepchnąć. Mimo wszystko, mimo że to takie stare w sumie auto, bo 45 lat, jakby nie spojrzeć, czy 6 w sumie.
Oj, fajnie. No czas leci, ale uroda została.
5.
Te piękne Fiaty 1500 zasłynęły tym, że konstruktorem ich silników był niejaki Alberto Lampredi, który wcześniej robił silniki do wyścigowych Ferrari.
63 rok.
Młodziutki.
Słucham?
Młodziutki.
Młodziutki, starszy ode mnie. Jeździ super.
1100?
1100, tak, Fiat 1100D. Sprowadzony z Norwegii. Ciekawostka.
To jest ciekawostka.
Taki się zachował. Słucham?
Fiata z Norwegii.
Tak, z Norwegii. Tak, tam go znalazłem.
To jest wersja Anniversario, czyli na rocznicę firmy Ducati 70 chyba? Sprawdzę. Ha!
Tylko że Moto Guzzi.
Setną, coś, to dokładnie, to może Ducati miałby 70, Moto Guzzi ma 100 lat już. Ta marka ma 100 lat.
Włoską kontynuacją Fiata 132 miała być piękna, duża, kanciasta Argenta. A obok niej piękne 595 Gran Turismo, czyli Fiat 500 Abarth. Są i tacy, którzy taką piękną 130 uważają za najbardziej luksusową i najpiękniejszą limuzynę Fiata. I trzeba przyznać rację, że miała całe mnóstwo uroku, zwłaszcza w wersji dwudrzwiowej. Taka piękna Giulia GTAM ma być włoskim sedanem przyprawionym na ostro technologią z F1. Podwójnie doładowany silnik 2.9 wykręca prawie 550 koni. A do tego dzięki wykorzystaniu dużej ilości węgla auto jest dużo lżejsze. A obok kultowe kanciaste starsze Maserati. Maserati w towarzystwie mniejszej Alfy 147, ale w wersji GTA.
Trzeba przyznać, że te włoskie auta mają swój nieodparty urok i dużą dawkę elegancji. I również piękną historię. Taka Delta HF Integrale wzrusza wszystkich tych, którzy pamiętają starsze rajdy. Trzeba przyznać, że na tym zlocie było po prostu wzruszająco.
Telewizja Lamborghini, o, mokra dupa.